Cześć, dzisiaj Wam pokażę pierwsze odpalenie mojego silnika S38. Silnik stał w szopie 50 lat. Remontowałem go ostatnie 2 miesiące i dzisiaj spróbujemy go odpalić. Zobaczcie, jak przygotowałem silnik do odpalenia. Ten zielony przewód idzie od cewki świetlnej do żarówki i następny przewód, ten czarny, idzie do masy. Zrobiłem to, żeby sprawdzić, czy światła będą działać. Ten przewód służy do gaszenia silnika. Zamontowałem do silnika tłumik, żeby silnik był trochę cichszy. Tutaj mam oryginalny gaźnik. Jedynie co zrobiłem, to wyczyściłem go i wymieniłem śrubki, pływak i uszczelki. Tutaj zamontowałem linkę gazu i tutaj, żeby ustawić gaźnik, to trzeba wkręcić te dwie śrubki na maksa i odkręcić o 1,5 obrotu. Zabieramy się do odpalenia. Pompujemy paliwo i odpalamy.